Wycieczkę po zabytkach pogranicza polsko-czeskiego rozpoczynamy od pałacu Paulinum, wznoszącego się na górze krzyżowej, skąd roztacza się w jedną stronę rozległy widok na położoną poniżej Jelenią Górę, w drugą natomiast na zamykające horyzont Karkonosze. Naszym przewodnikiem po pałacu i otaczającym go parku będzie prezes Oddziału Śląskiego Stowarzyszenia Konserwatorów Zabytków Piotr Napierała, który o historii i współczesności tego obiektu wie chyba wszystko. Pałac Paulinum jest chyba jednym z najpiękniej położonych założeń pałacowych czy rezydencjonalnych tu w Kopii Jeleniogórskiej. Rzeczywiście wzniesiony niemalże na szczycie Góry Krzyżowej, praktycznie bądź pozwala na podziwianie zarówno panoramy Karkonoszy, jak również Uda Janowickich, Ale co jest może jeszcze istotniejsze, ponieważ leży na skraju Jeleniogóry, Góry, a się również wspaniały widok na panoramy miasta Jelenia Góra. Dodatkowym walorem samego obiektu, niezależnie od jego architektury, która ta architektura powstała w XIX wieku, jest założenie krajobrazowe. Jest piękny park, który na, przez, na powierzchni około 15 hektarów założył tutaj pierwszy właściciel pałacu, e, Richard von Kramst. Znany przemysłowy Wieleniogórski, właściciel Maciejowej i innych dóbr, ale przede wszystkim znany jako jeden z największych właścicieli czy wytwórców płótna tutaj w Jeleniej Park krajobrazowy został założony w 1850 roku przez znanego głodnika Jeleniogórskiego Zig Hara, który równocześnie był autorem plan jeleniogórskich. Dlaczego Michał von Kramst stał się właścicielem tego obiektu? Bo chociaż jego historia jest stosunkowo niedługa mówi obiekt liczy zaledwie 150 lat to historia dóbr paulińskich sięga w zasadzie połowy XVII wieku. Pierwsze wzmianki o paulińskich dobrach pojawiały się wtedy, kiedy przybywają tu jezuici. Po bardzo krwawej i bardzo niszczącej dla Śląska wojnie trzydziestoletniej, cesarz austriacki najprawdopodobniej przekazał jezuitom z prowincji praski pieniądze na zakup tej posiadłości. Składały się na nią wówczas zarówno to wspaniałe wzgórze, które dziś nazywamy Wzgórzem Krzyżowym, ale również składały się na niego pola, łąki i Pola uprawne, ale również i duży folwark. Folwark, o którego oparty był cały ten majątek ziemski. Jezuici gospodarzyli tutaj przez kilkaset lat. Do 1810 roku, kiedy to król pruski Fryderyk Wilhelm III dekretem sekularyzacyjnym w zasadzie skonfiskował wszystkie dobra zakonne. Było to wynikiem porażki. Jaką poniósł wolnie z Napoleonem i musiał płacić ogromne kontrybucje wojenne. Stąd konfiskata dóbr kościelnych była jednym z elementów istotnych, dla tego, aby się z tych zobowiązań wywiązać. Zaraz po tym dekrecie właścicielem paulińskich dóbr staje się miasto Jelenia Góra. I właśnie od Rajców Miejskich w 1850 roku Richard von Kramst odkupuje ten majątek. Początkowo zamieszkuje w samym folwarku zamieszkuje w obiektach, które użytkowali zakonnicy, dokonując tylko niewielkich przebudów i modernizacji. Ale w latach 70. XIX wieku podejmuje decyzję o budowie nowej rezydencji. Dzieje się tak zapewne dlatego, że wówczas właśnie Kotlina Jednogórska staje się niemalże głównym, centralnym punktem, do którego przybywa arystokracja pruska. To wówczas po wybudowaniu tutaj, czy przebudowaniu tutaj obiektu, przez króla polskiego Fryderyka Wilhelma III, jego brata Fryderyka Wilhelma Pruskiego jego córki Luizy Niderlandzkiej dochodzi do utworzenia w Kotlinie Jugórskiej niejako letniej rezydencji króla polskiego. Od tego momentu w zasadzie większość arystokracji berlińskiej przybywa tu na wakacje. I myślę, że Michał von Kramst właśnie dlatego postanowił znieść bardziej reprezentacyjną rezydencję. Myślał, że chciał nawiązać do tych. Bogatych tradycji pobliskich pałaców i w takim duchu romantyzmu, wtedy bardzo popularnego, wznosi rezydencję, która to rezydencja nawiązuje do pałaców saskich. Powierza zresztą dzieło budowy pałacu drewzeńskiemu architektowi kultowi Szpejkowi. I choć cały obiekt jest obiektem wzniesionym w takim duchu neorenesansu niemieckiego, tych elementów można tu znaleźć bardzo wiele, to znajdują się tu bardzo charakterystyczne elementy dla architektury saskiej chociażby taka masywna wschodnia wieża kryta e, z dachem, charakterystyczna dla wielu warowni saskich. Richard von Kramst w zasadzie mieszka tutaj do swojej śmierci, czyli do początku XX wieku, po czym obiekt kupuje przemysłowiec śląski Oskar Karlo, który należy do jednych z najbogatszych ludzi na Śląsku. Do niego należą huty kopalnie, huty stali i Oskar Karlo po krótkim czasie, po dwóch latach od momentu nabycia, zauroczony najprawdopodobniej tym miejscem, rezygnuje ze wszystkich swoich funkcji na Śląsku. Przybywa tutaj i znanemu wrocławskiemu architektowi, królowi Grosserowi powierza przebudowę pałacu. Skali tej przebudowy dzisiaj nie możemy do końca określić. Wydaje się, że były to przede wszystkim przebudowy wnętrz, ale również najprawdopodobniej tarasy południowe pałacu są dziełem dresdejskiego architekta. Oskar Karlo umiera w 1933 roku. Jego spadkobiercy najprawdopodobniej sprzedają obiekt daf czyli to jest Niemiecki Fund Pracy. To organizacja, którą naziści powołali w miejsce związków zawodowych i miała ona za celu przede wszystkim krzewienie kultury narodowo-socjalistycznej, czyli idei narodowo-socjalistycznej w środowiskach zakładów pracy, szczególnie wielkich zakładów pracy. Śląsk czy Jelenia Góra był miejscem szczególnym. To tutaj znajdowały się wielkie majątki szafgoczów, i najprawdopodobniej to właśnie pracownicy zakładów hrabiego szafgocza byli przede wszystkim indywidualni tutaj w ośrodku szkoleniowym, który powołany został w Paulinu. Ten ośrodek działał w zasadzie do połowy II wojny światowej. Mniej więcej w 1943 roku, wtedy, kiedy naloty na Berlin zaczynały być coraz poważniejsze, to właśnie do Paulinu zaczęto zwozić archiwa. Zbiory muzealne z pobliskiego Berlina. Może nie z pobliskiego, ale z Berlina. Stało się tak, że kiedy zakończyła się II wojna światowa, niejako ta funkcja magazynowo-składowa czy, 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 została tutaj y, po raz powtórzona już przez władze polskie. Stanisław Lorenz, który był wówczas szefem komisji rewindykacyjnej, właśnie w Pałuminum powołał centralną składnicę odnajdywanych na Śląsku dzieł sztuki. Musimy pamiętać, że to właśnie w tym rejonie odnajdywano polskie zbiory z muzeum na Wawelu, Wilanowa czy zbiorów Tarnowskich i między innymi właśnie w Paulinie następowało segregowanie, pakowanie i wysyłanie tych zbiorów dalej do Warszawy. W tym czasie ośrodkiem rewidykacyjnym kierowała pani Barbara Tyszkiewicz, matka znanej polskiej aktorki, naszej aktorki braty Tyszkiewicz. I z jej książki, z książki pani Beaty pod tytułem Nie wszystko na sprzedaż, właściwie możemy się dowiedzieć coś więcej o tuż powojennych dziejach Pauliny. Pani Beata wspomina o pobytach tutaj Zachwatowicza, Tatapkiewicza, Kota Glińskiego, Lorenca i innych luminarzy polskiej kultury. Wspomina również pobyty polskich dygnitarzy, jak chociażby Włodzimierza Soporskiego. Ten obiekt pełni zatem taką funkcję składnicy, centralnej w składnicy mniej więcej do roku 1949. Wówczas zostaje przemianowany na Dom Pracy Twórczej dla Warszawskiego Towarzystwa Naukowego Uniwersytetu Warszawskiego. W tym czasie pani Barbara Tyszkiewicz kieruje tym ośrodkiem. Ale po kilku latach, kiedy wokół pałacu Zaczynają powstawać albo być jakby reaktywowane koszary wojskowe, obiekt zostaje wcielony do, do całej struktury poligonu wojskowego i tutaj znajduje się kasyno oficerskie. Mniej więcej od tego czasu czy temu okresowi należy przypisać sytuację, że obieg był przez całe lata niedostępny, czasami otwierany, czasami udostępniany, był w zasadzie kompletnie nieznany. Kiedy w roku 2002 Wojsko pod... sprzedało obiekt, została podjęta jego przebudowa i adaptacja dla zupełnie nowych funkcji: funkcji hotelowych, funkcji konferencyjnych. Problem oczywiście z adaptacją obiektów zabytkowych tego typu jest zawsze ten sam. Obiekty pałacowe, zamkowe czy dworskie są obiektami, które patrzymy, spełniają zupełnie inne funkcje. W przypadku Paulinów udało się tego problemu uniknąć z bardzo trywialnego powodu a mianowicie w roku 60. główna część pałacu spłonęła. Spłonął zatem wspaniały mansardowy, wysoki dwukondygnacyjny dach, zostały zniszczone klatki schodowe, zostały zniszczone niektóre pomieszczenia pałacu. Odbudowa, którą dokonano jeszcze w latach 60., którą dokonało wojsko, w zasadzie nie dbała o żaden detal architektoniczny, o układ historyczny wnętrz. A zatem można powiedzieć, że przebudowa pałacu, tak która się dokonała tutaj już w roku 2002-2003, praktycznie bądź przywracała raczej stan historyczny niż go zmieniała. Obiekt dzisiaj pełni funkcję obiektu konferencyjnego i myślę, że jest takim kameralnym, ciekawym obiektem, dlatego że staraliśmy się w tym obiekcie również o zachowanie maksymalnej ilości autentyku. To, co jest ideą każdej konserwacji. Konserwacja nie tylko mówi o tym, żeby obiekt upiększyć albo żeby obiektowi nadać zupełnie nowy charakter. Konserwacja mówi przede wszystkim o tym, aby zachować to, co jest wartościowe, historyczne, to, co jest cenne. Staraliśmy się zatem każdy z elementów, które nosi cechę autentyku czy oryginału tutaj, zachować w miejscu historycznym, albo transferować do innego miejsca. Myślę, że w obiekcie w Pałaców Paulinum kilka sal czy kilka wnętrz znajduje się szczególnie, znaczy jest szczególnie interesujące. Niewątpliwie jest to sala parde, sala gdańska, sala, która najprawdopodobniej została przebudowana na przełomie XIX i XX wieku. Ta sala w zasadzie może nie swoim charakterem, nie swoją wielkością, ale swoim klimatem nawiązuje do angielskich holi gotyckich. Wspaniałe elementy dekoracyjne nawiązują właśnie do gotyku. To, że sala jest przeszklona witrażami, a zatem posiada taki dodatkowy klimat ciepłego światła, który do niej wpada, jest dodatkowym elementem. Ale prawdziwą wartością tej sali są oryginalne XIX-wieczne meble gdańskie. Te meble, które my kojarzymy tak naprawdę z pomorza, nie wiemy jak one się tutaj znalazły, choć zapewne, choć zapewne. Oskar Karlo właśnie specjalnie zamówił te meble, aby utworzyć takie wnętrze o szczególnym charakterze. Znajduje się tutaj również w parterze sala myśliwska, sala, której pierwotne przeznaczenie było właściwie bardzo techniczne, to w tej sali, praktycznie biorąc, rozbierano zwierzynę złowioną, w tej sali ją eksponowano, w tej sali trzymano ze specjalnie y, zamkniętymi drzwiami mosiężnymi. Ale ta sala dzisiaj, pełniąc funkcje zupełnie inne, bo to jest dziś sala bilardowa, pokazuje, że obiekty zabytkowe, reprezentacyjne posiadają również pewne pomieszczenia techniczne, bardzo ciekawe i bardzo charakterystyczne. Jednym z trudniejszych elementów konserwatorskich, przed jakich stanęliśmy podejmując się konserwacji tego obiektu, było przywrócenie przebudowanemu w latach 60. pałacowi czy obiektowi pewnej reprezentacyjnej, pałacowej funkcji albo pałacowego charakteru. Musimy pamiętać, że ta powojenna przebudowa, która dokonała się w latach 60., całkowicie zmieniła oblicze pałacu. Dwukondygnacyjny, duży, mansardowy dar został zastąpiony modernistyczną dobudową właściwie bez żadnej dbałości o szczegóły, o charakter, o charakter historyczny obiektu. Wspólnie z Konserwatorium Zabytków dyskutowaliśmy, jak możemy nie przywracając pierwotnego charakteru, ale jednak podkreślić pałacowy charakter budowy. Powstała zatem decyzja, z której myślę dzisiaj wszyscy jesteśmy zadowoleni, o tym, aby zwieńczyć całą długą kondygnację dodatkową attyką, krągszczenami, szczególnymi gzymsami, ale każdy z elementów jest odtworzeniem innego, oryginalnego elementu, który znajduje się w wystroju pałacu. To jest trudne z konserwatorskiego punktu widzenia, aby tak radykalne decyzje podejmować w obiekcie zabytkowym, ale jest to jedyna droga, aby zniszczone, zdewastowane obiekty mogły być na powrót przywrócone do funkcji reprezentacyjnej. Do niedawna pałac Paulinum jako obiekt wojskowy był niedostępny dla zwiedzających, a odbywające się tutaj imprezy były zaadresowane wyłącznie dla ludzi w mundurach i ich rodzin. Obecnie pałac otwarty jest dla turystów, a mieszkańcy Jeleniej Góry i pobliskich miejscowości odwiedzają często pałacową restaurację i barek, gdzie można dobrze zjeść, posłuchać koncertu lub obejrzeć popis żonglerki w wykonaniu barmana.